Dieta śródziemnomorska słynie na całym świecie ze swojego kardioprotekcyjnego charakteru. O najważniejsze zalety takiego stylu żywienia zapytaliśmy profesora Zbigniewa Gacionga.
Dietę śródziemnomorską, czyli taką, która jest szeroko stosowana w basenie Morza Śródziemnego, charakteryzuje to, że opiera się na tych produktach, które są właśnie tam dostępne. Czyli zawiera ona dużo warzyw, zawiera owoce, jako główne źródło tłuszczu korzysta z oliwy z oliwek, dodatkowo jest uzupełniona rybami i to rybami morskimi. W czym tkwi ten cudowny wpływ diety śródziemnomorskiej, gdyż wiemy, że osoby z tych regionów mają rzadziej choroby układu krążenia i również rzadziej umierają z powodu takich przyczyn jak zawał czy udar mózgu. Tak naprawdę to istnieje kilka hipotez, które to tłumaczą. No po pierwsze, korzystne składniki, które występują w rybach morskich, to są głównie pewne pochodne kwasów tłuszczowych. Podobnie oliwa ma nieco inny zestaw tłuszczów niż tłuszcze pochodzenia zwierzęcego. Dodatkowo zwraca się uwagę na dużą zawartość błonnika pochodzącego z warzyw. Niektórzy przypisują też te magiczne właściwości diety śródziemnomorskiej spożywaniu wina, które jest częstym towarzyszem posiłków w tym regionie. Przy czym tu trzeba powiedzieć, że nie mamy dobrych danych, że osoba, która nie pije alkoholu, jak zacznie pić wino, to będzie zdrowsza. Pamiętajmy o uzależniających właściwościach produktów zawierających etanol. Również wiąże się te właściwości cudowne diety z trybem życia, że jest on bardziej relaksujący, mniej obciążony stresem. To, co jest może ważne dla naszych widzów, to fakt, że dietę śródziemnomorską można także odtworzyć w krajach poza basenem Morza Śródziemnego i co więcej, stosowana na przykład na polskim stole też działa korzystnie dla naszego zdrowia.